Słuchaj Mareczku, ja ten odcinek to tak naprawdę mógł przemilczeć cały, no bo co ja mam ludziom mówić o kanibalu, kurczę. Aha, ty nagrywasz. Siemanko, no właśnie, kanibal. Kanibal od marki Savage Gear. No co tu dużo mówić, słuchajcie, no. Jedyne sugestie, nie wybierajcie rozmiarów poniżej 12 cm, bo to jakaś pomyłka na szczupaki. Chyba nie chcemy łowić małych ogórków, także wybierajcie rozmiary od 12 w górę, 12-15 cm. No przynęta, którą możecie uzbroić tak jak chcecie, z dozbrojką, bez dozbrojki, na główce 3, 5, 15, 20 gramowej, ta przynęta będzie działać zawsze, także myślę, że nie ma co więcej się skupiać na tej przynęcie, bo po prostu trzeba ją mieć i trzeba nią łowić. Dla mnie dość bardziej interesującym tematem jest seria Cannibal Craft, czyli seria przynęt od Savage Gear, która wyszła w zeszłym roku. Jest to przynęta, która znacznie różni się budową od podstawowego kanibala. Jest to dla mnie bynajmniej osobiście na tyle interesujący temat, że nie miałem z nią zbyt dużo do czynienia nad wodą. Może są wśród Was eksperci od serii <laughs> Cannibal Craft, od których usłyszę jakieś komentarze odnośnie tej przynęty. Chętnie ich wysłucham, poczytam, także podzielcie się ze mną Waszą opinią na temat przynęty Cannibal Craft. No i co? I do zobaczenia w następnym odcinku. Siemano.